Cześć, siemanko, witajcie, z tej strony Kuba. Witam was bardzo serdecznie w kolejnym vlogu. Dzisiaj jest to taki vlog trochę inny niż zawsze, ponieważ będziemy kosić trawę. No, sporo mam do wykoszenia, bo praktycznie odtąd aż po, aż po tą skarpę tam. Więc no trochę zabawy jest. Co tu dużo mówić, paliwa nie mam dużo, ile starczy, tyle starczy. Tu już jest troszkę wykoszone, o. Tu ładnie pod ziemię. To może z tego się też jutro coś nagra, jak się będzie robić całe to. No i co? Yy, ja zaczynam się za koszenie i widzimy się w późniejszej części vloga. Przekoszone. I super. <laughs> Daj. Ładnie. Super, przekoszone. Jak widzieliście, tutaj mamy na trzy. I widzimy się za kilka minut dalej.
Będziesz cofać pomału, dobra? Dobra, wysypiemy się. Nagrywasz? Czy nie nagrywasz? Nagrywasz, dobra. Wysypiemy się. Dobra, cyk, wysypane. Zapinamy i co? I kosimy dalej. <laughs> Dobra, zapinamy. Zapięte i możemy kosić. Odpalamy. Dobra, drogie. Jesteśmy chwilkę później. Już jest troszkę wykoszone. Yy, miałem pomocnika, ale poszedł, bo musiał coś ważnego zrobić. Yy, wysypane. Kosiarka chodzi. No jeszcze tu jest do wykoszenia. Ho, ho, ho. To jak widzicie odtąd potąd. I przy basenie. I całe do rogu tu. Tam pod drogę. Jest całe do wykoszenia. Jeżeli będę jutro bronował, to może się coś nagra, o ile będzie czas. Yy, no zobaczymy, jak się wyrobimy z czasem. Yy, a tak to co? Ja biorę się dalej za koszenie i... I co? Widzimy się za kilkanaście.
Dobra, jestem chwilę potem. Yy, wykoszyć jeszcze mam ten tutaj kawałeczek i tam całe z przodu. I dopiero przejadę sobie tutaj na ten długi, a potem jeszcze tam całe to do, do zaoranego. I, i będzie finish. Jeszcze zostanie mi tylko to tutaj od tej miedzy, tam prec, aż pod drogę. No i tu całe to od tego drzewka aż po same, aż po sam asfalt pod tamte drzewka. No i tu, i może w rowie mi się uda to jeszcze wykosić. A tak to co? Na yy, koszę dalej i widzimy się najprawdopodobniej potem. Okej, yy, jestem chwilkę później, tak jak mówiłem. Już mam to wykoszone. Teraz zostaje mi tutaj do tego drzewka króciutkie i tam już na spokojnie długości. Tutaj za tą ziemię i tam jeszcze w krzaki. Mogę wam nawet iść i pokazać to, jak to tam wygląda. Także tu mam całe to do skoszenia jeszcze. To tutaj. To jest całe do skoszenia do tych kamyczków. I tutaj właśnie to przy tych drzewuniach tutaj ładnie też jest do wykoszenia. No, zobaczcie jakie jabłuszko ładne. Tu jest ich więcej. Jest ich mniej, jest ich więcej. O, na przykład takie, też są takie. I żyjemy. Nie ma co. Dobra. Yy, to był taki, myślę, że krótki vlog pokaza-, ukazujący, jak wygląda taki mój dzień po szkole. Jak to będzie wyglądać. O, jeszcze może myślę, że coś ukoszę albo pójdę się czegoś napić. I w tym vlogu to by było na tyle. Jeśli wam się podobało, dajcie łapeczkę w górę. Dzięki za oglądanie. Cześć.